Bo już dawno nasze mózgi wypełnione są Mario. Bo już dawno nasze mózgi wypełnione są Mario.
Za górami, za lasami, za pięcioma świątyniami,
I rzekł wreszcie do swych braci.
No co kurwa, wojna już się skończyła.
w krainie wiecznego szczęścia,
Nie!
w malowniczej dolinie pełnej zieleni i kwiatów, znajdował się zamek. Mieszkał w nim bardzo sympatyczny dentysta.
A, ja nie chcę. Ja nie chcę, mamo.
Syneczku, spokojnie. Ja z tobą wejdę do tego gabinetu. Nawet za rączkę cię będę trzymać.
Mamo, tu są moi koledzy.
Oj, wybaczcie mi, mój synek nie może się denerwować. Nie wzięłam jego ulubionego misia. Syneczku.
Dość!
Następny.
Daniel, ty idź teraz.
Ale czemu ja?
No bo ty jesteś koksem, hardcore i w ogóle.
Cóż, ktoś musi.
No chłopczyku, otwórz twarz. O, ja widzę, że piątka do obrywania. Zaczekaj, ja wezmę szczypce.
Ale to tak bez znieczulenia.
Idioto! Jeszcze animacje wyrywania nie mają, a ty mówisz o znieczuleniu?
I jak to nie ma znieczulenia? Dziadku, jesteś zacofany. Mam coś dla ciebie, młody. Butelka porządnego rumu.
Jak możesz tak psuć naszą młodzież, gnido?
W takim razie nie mam tu czego szukać. Życzę powodzenia.
No to wyrywamy.
Siema Kaśka.
Cześć, Daniel. Słyszałam, że wyrwałeś wczoraj zęba.
Ta.
Wiesz, my modliliśmy się za ciebie na religii. A bolało to?
Mam świetny pomysł na podryw. Nie, mnie to nie bolało, ale nie wiem jak z innymi, bo to bez znieczulenia było.
O, jaki ty twardy jesteś!
Ale nie mógł wyrwać, więc wiercił mi nim na boki.
Auć, to musiało boleć.
Jeszcze rwał go mi z 5 minut.
Ale ty jesteś mega pro! O takim właśnie mężczyźnie marzyłam!
I do tego jestem wrażliwy.
Och, ty jesteś taki męski!
Cóż, nie sądzę.
I taki skromny na dodatek.
Więc zapytam. Chcesz ze mną chodzić?
Tak!
Błogosławię każdy dzień, kiedy higienistka kazała nam iść do dentysty na fundusz.
PS przeszukaj. Kurwa.
W takim razie nie mam tutaj... Kurwa jego mać.